No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Profesor Detektorysta. E, zobaczcie, tutaj podsumowanie, może nie w tę stronę, może w tę bardziej. O, podsumowanie. Właśnie nagrywałem pierwszej części wykopków z tego miejsca. E, jeśli nie rozumiecie, o co chodzi, to zobaczcie na moim kanale poprzedni odcinek. Właśnie robię tutaj serię odcinków z tego miejsca. E, poletko cebulowe, które jest teraz zrobione na dywan. Mam tutaj niedużo czasu, a bardzo dużo rzeczy ciekawych wychodzi. Więc mimo że jestem na jednym wypadzie, to rozdzielę to po prostu na części. I na koniec zrobię duże podsumowanie wszystkiego, co zdążyłem tutaj wykopać. E, także co, trzymajcie kciuki, ja Wam życzę miłego oglądania. Widzimy się zaraz przy pierwszym dołeczku. Jeszcze możecie zostawić łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. I subskrypcję kanału też będzie mi bardzo miło. I lecimy, dobra, dajemy czadu dzisiaj. Jeszcze żeby Wam przypomnieć, no to tak to pole się prezentuje tutaj, jego malut, malutki kawałek. E, tutaj to były te dwa rządki z pierwszej części. Tyle zrobiłem i dużo nakopałem ciekawostek, fajnych rzeczy. I teraz sobie chyba pójdę bardziej z tej. Coś mnie tutaj ciągnie, a tutaj było więcej sreber. Tu były srebra, tu było dużo miedziaków sporych, a tam były kulki. Kulki były, ale i denarki jagiellońskie tutaj są na tym polu, więc zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Wybaczcie, zapomniałem, że pierwszy sygnał zawsze razem, ale go wykopałem, a jeszcze nie wiem, co mam, więc sprawdźmy. trzydzieści pięć sygnał, taki, taki normalny, najczęstszy. Chyba w bryłce coś. Albo i nie. <laughs> No, to jest początek. To jest początek. Pięknie. Boratynka na pierwszy rzut. Raczej boratynka, no. Czyli najczęściej u mnie spotykana moneta. U mnie tego jest bardzo dużo, więc się nie dziwcie po prostu, że na filmach moich tyle tego jest. Bo tu tego jest naprawdę od groma i być może jeśli chociaż sporadycznie oglądacie moje filmy, to wiecie, że boratynek wykopuję co najmniej pięć razy tyle co P R L-i. To już chyba naprawdę o czymś świadczy, prawda? No ale super. Pierwszy dołek, pierwsza monetka, pierwsza boratynka. Dłuższą chwilę nie było nic, zupełnie nic, ale teraz jest przepiękny sygnał, jeden z takich lepszych, zwłaszcza na duże miedziane monetki. Ale dzwoni, czterdzieści osiem, to jest bardzo wysoko. Czy zobaczę coś na oko? Już to tutaj przełożyłem, ale nic nie widzę na razie. Kaj to jest? I co to jest? Czy będzie moniak, czy nie moniak? Nie, muszę wziąć pinpointer. Trzymajcie kciuki.
To. I będzie moniak. Albo guzik. Guzik czy moniak? Moniak <laughs> jest! Jest moniaczek, super. Kolejny spory miedziak z tego pola. W pierwszej części były bodajże dwa. I teraz jest kolejny. No dużo, dużo fajnych fantów. Ciekawe co tym razem. Ostatnio było Fryderyk Wilhelm chyba, pruski i... I coś jeszcze nie pamiętam. No zobaczycie, jeśli nie widzieliście. W każdym razie, no to przekonajmy się, co tutaj jest. Szczerze to wam powiem, że nie wiem. Bardzo mało tutaj na tym widać. Jakieś kontury są. Być może później się tego doczytam, zobaczę, nie wiem. W każdym razie, no to mamy dużo, dużego miedziaczka. Wy już na pewno widzicie to gdzieś na ekranie. Ewentualnie z podpisem, jeśli źle będzie widać. No i super. Myślę, że będzie coś z niej ciekawego. Z tym, że jest bardzo dużo takiego twardego osadu. Ale to nie stanowi problemu, wiadomo. Zobaczymy. Znaczy ja jestem ciekawy, wy już zobaczyliście. Super. Drugi, drugi ciekawszy fancik, druga monetka dzisiaj. No i jest, no i jest kolejna. Zobaczcie. Boratynka będzie. Druga dziś, trzecia monetka. Ten rządek słabo dosyć, a już praktycznie jestem na, na końcu. Ale to nic. I teraz zrobimy sobie tutaj pod górkę i będzie tak. Tutaj był z pierwszej części, z drugiej części widać moje ślady. Teraz tu, później będzie tu. Kurde, ile chodzenia. Ja pierdzielę, <laughs> kiedy to zrobić? Kiedy to zrobić? Żebym dzisiaj nie miał innych zajęć, to kurczę bym chyba tylko na obiad do domu wrócił i ogień z powrotem w pole. A tak, no to niestety. Ale jutro od rana też jest czas. No idziemy jak burza. Tutaj jest taki róg krzywy, więc postanowiłem go troszeczkę ściąć sobie tak i tutaj zrobić tę połać terenu, żeby mieć później równe rządki. I jest kolejna zieloniutka monetka, aż się świeci tym zielonym. Przepięknie wygląda. Choć szkoda, że to znowu boratynka, no. Ech. No fajnie by było coś innego zobaczyć, wiecie o co chodzi, no. osiemdziesiąt procent monet, dziewięćdziesiąt procent nieraz to są same boratynki, więc wiecie. No, cieszy, cieszy oczywiście, że tak, ale zawsze miło by było zobaczyć coś innego. Złomki oczywiście też czasem kopię, jak słyszę, że jest większy żelazny sygnał, to zawsze z ciekawości kopnę. No może nie zawsze, no ale, ale się staram raz po raz sprawdzić. Teraz takie coś mamy. No teraz jest bardzo, ale to bardzo ciekawie i troszeczkę żal. I troszeczkę żal, zaraz wam pokażę dlaczego. Zobaczcie na to.
Zwykły pierdółkowaty sygnał oczywiście. E, no i widzę taką część, no nie, no to w pierwszej chwili oczywiście jest bardziej, myślę, że to jakiś śmieć, tak? No ale oczywiście, tak jak zawsze wam to powtarzam, trzeba się upewnić, trzeba sprawdzać, przetrzeć, zobaczyć, e, upewnić się po prostu, czy na pewno nie mamy do czynienia z kawałkiem czegoś ciekawego. E, i w tym przypadku tak jest. W tym przypadku tak jest, ale powiedzcie mi, jak wielkie to srebro musiało być i co to za srebro było? E, patrzcie na tego siekańca. W napisie otokowym, jeśli dobrze odczytuję, to jest mer i jest tutaj e, sama połowa głowy, czubek głowy e, jakiejś postaci. Nie wiem, od jakiej to monety było. Jest, e, ale nie wiem, tutaj nic nie widać zupełnie. Znaczy są jakieś tam delikatne zarysy, ale hmm, nie mam pojęcia. W tę stronę? Nic mi to nie mówi z takiego małego kawałeczka. Ale jest to jakieś wielkie srebro było, a tu jest kawałek. A szkoda, że tylko taki kawałeczek. Kurde, bo, bo mogło być naprawdę, naprawdę mega, mega grubo. Tak, też jest bardzo ciekawie. No sreberko zaliczone. <laughs> Kurde, z tego małego kawałeczka to bym zrobił ze dwa szelongi jakieś tam typowe takie, pospolite. A tutaj, kurde, ale to było kiedyś duże i piękne, bo się bardzo ładnie zachowało. Ale co to jest, nie wiem. Wy może kojarzycie. Legend, legenda jest mer tutaj na prawo od postaci. O, w tym kierunku. Być może sam znajdę, jeśli nie, no to, no to napiszcie. Jeśli ja wam tutaj nie napisałem, to piszcie w komentarzach, jeśli macie jakiś pomysł, co to mogło być. Chociaż myślę, że postaram się oczywiście znaleźć. No dobra, piękny, piękny strzał.
Drodzy widzowie, szukacie sprzętu do poszukiwań, profesjonalnej obsługi? Sklep Zwiadowcy Historii oferuje Wam wszystko to, czego potrzebuje każdy poszukiwacz i nie tylko. Dodatkowo, wpisując w komentarzu do zamówienia Profesor Detektorysta, dostaniecie przeróżne, całkowicie darmowe gadżety do zamówienia. Promocja dotyczy tylko sklepu internetowego. Zapraszam do zapoznania się z ofertą, link macie w opisie tego filmu. A teraz wracamy do odcinka.
Eee, mamy monetkę. Praktycznie cały czas tylko klik, klik w telefon, bo, bo bez przerwy coś wychodzi. Dołek za dołeczkiem i bardzo dobrze. I mamy kolejną boratynkę chyba. W bryłce się ładnie uchowała, rancik było widać. I jak najbardziej jest to szeląg Jana Kazimierza. Bardzo, bardzo dużo tego tutaj jest, naprawdę. Ale fajnie, no super. Przynajmniej się nie nudzi, nie nudzi człowiek, wykopie sobie <laughs> kolejne monetki i norma kolejna już jest zrobiona na spokojnie. No co ja wam mogę powiedzieć, możecie wierzyć lub nie, ale tak właśnie jest. Idę sobie dalej, nawróciłem dwa metry.
I sygnał na samym wierzchu czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, bardziej czterdzieści cztery. No i zobaczcie, no leży, po prostu sobie leży. Nawet widać, że jest wyschnięta, o, z tej strony. Kropi lekko deszczyk i tutaj te kropki są, no, no po prostu leżą na wierzchu. Leżą i się proszą, żeby tylko wyjść w końcu z tego pola. Żeby tylko wyjść. Boratynka. Oczywiście, że boratynka. Ta jest naprawdę ładna. Dlatego chciałem wam jeszcze pokazać, bo widziałem, że ta patynka taka solidna jest. I jeszcze ląk korony, bo widać orzełka. Nawet datę będzie widać, super. Cała boratynka taka ładna. Z tej strony też niczego sobie będzie wyglądać. A na razie dużo syfu. No ale jest. E, nie no, chyba wam zacznę zaraz pokazywać co dwie albo co trzy. No bo to, co się tutaj dzieje, to przechodzi po prostu pojęcie. No zawsze tego u mnie dużo, ale... Ale aż tyle? To naprawdę nawet, nawet tak się rzadko zdarza. No i jest kolejna. Zagięta. Kolejna boratynka. <laughs> No dobra, bo się chwilę zasiedziałem, nie spojrzałem na godzinę, a to już powinienem się zbierać. No i lecę, zrobię taki jeszcze szybki e, przelot do góry, bo w tamtym kierunku będę wracać i tak, więc zobaczymy, może jeszcze coś wyjdzie. E, I tak już wyszło dużo, no ale wiecie, zawsze mało, no zawsze mało. No dobra, czas już to skończyć. E, wykopałem właśnie ostatni sygnał i zapraszam Was na podsumowanie drugiej części z tego pola. I tak właśnie prezentuje się podsumowanie, czyli znalazłem jeszcze więcej niż w poprzedniej części, części pierwszej. I to wszystko znalazłem jednego dnia. Na pierwszym wypadzie osiem monet plus naparstek, znaczy pierwszej części wypadu, o tak. A teraz y, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć monet, no i ten kawałeczek sreberka, no i boratynek natrzepane co niemiara. Oj, masa tych boratynek, naprawdę. Plus ta jakaś monetka, wy, wy już wiecie na pewno, co to za monetka, zorki za te przejęzyczenia. No i tutaj to najciekawsze, czyli ten kawałeczek sreberka, który na razie nie wiem czym był. <clears throat> Przepraszam, ale wygląda naprawdę fajnie. No i sreberko zaliczone jak najbardziej, także wypad, kurde, no udany niesamowicie. No i łącznie spędziłem tutaj e, osiem, e, Boże, osiem godzin, nie no, osiem godzin to nie, cztery godziny. cztery godziny dzisiaj tutaj poszukiwałem, dwie godziny na pierwszą część i dwie godziny na drugą część, mniej więcej, ale tak właśnie to wygląda w ramach czasowych. E, fantów, no to właśnie jak widzicie, dużo, dużo fantów z, z części pierwszej, z części drugiej teraz i mam nadzieję, że zdążę jeszcze co najmniej raz <clears throat> albo ze dwa razy tutaj pójść. Zobaczymy, no mam taką nadzieję. E, Mam nadzieję, że Wam się podobało, mi jak najbardziej. E, jeśli możecie, no to pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i inne pierdółki. Z góry dzięki, do następnego odcinka, część trzecia już niebawem będzie, więc oglądajcie. Do następnego, cześć!